Siemano, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w LEGO Batman The Video Game. Będziemy przechodzić tę grę, oczywiście na padzie gramy. Eee, oczywiście wczytujemy mój save, po prostu będę robił rzecz od nowa, także wbijamy. No dobra, także lecimy, oczywiście robimy pierwszy epizod. Eee, tutaj wchodzimy do tego Batmobila. Wybieramy pierwszą misję. I co? Lecimy. Że mamy, e, będziemy teraz walczyć z Clayface'em, czyli tym typkiem. No dobrze, także zaczynamy pierwszą misję, właściwie tą. Będziemy oczywiście robić, e, chcę zrobić tutaj super bohatera, czyli sto procent monet będziemy robić w tych odcinkach. Będziemy próbować jak najwięcej tych monet zbierać, także tu mogą być monety. Tutaj będziemy zaraz mogli mniej raz ogarnąć. Tylko yy, nie, to najpierw ta. Tak, to najpierw tak. Teraz będziemy budować, za to też jakieś tam monety się zrespią. O właśnie, mamy trochę tych monet. Zbieramy jak najwięcej tego. No i dobra, lecimy. Tutaj. No, o kurczę. Ale dobra, Robin wszedł sam tam. Kurde! <laughs> Widzicie, co się dzieje? Spadam non stop, o, złole przyszło. E, bardzo cienkie to jest. Dobra, Także tu będzie mini zestaw do zebrania, plus jakieś lunetki, ale jeszcze pójdziemy tutaj, ponieważ tu też jest trochę monet. Mm. I powspinamy się tu, ponieważ tu jest mini zestaw, którego kiedyś nie zebrałem. Także, także spróbujemy to zrobić, chociaż nie mogę. Coś tam drabina słabo działa. No widzicie, w sensie odzyskane muszę zrobić, żeby tak precyzyjnie się wspinać. Ale widzicie, no ja nie mogę w ogóle... O dobra, mamy mini zestaw. I jeszcze tutaj zbierzemy. Nie ma mini zestawu, pewnie dlatego, bo go kiedyś zebrałem, także... No. Tutaj jeszcze jest chyba jakiś mini zestaw, z tego co... Nie, to nie jest mini zestaw, to jest jakiś wentylator. Tutaj będzie trzeba ocalić. Tą osobę trzeba ocalić. Dobra, już ocaliliśmy. I tutaj nie damy radę wbić. Tutaj się wspinamy. Jest git. No próbuję jak najwięcej tego zabrać, chociaż tutaj zaraz opuszczę. Dosyć dużo tego. O kurde, bo tu będzie, bo to pewnie na trybie swobodnym trzeba by było. Dobra, walczymy z nimi, też z nich powinny być monet. Dawaj, dawaj, dawaj. Zeskakujemy. Zabijamy typka. Przydupasa człowieka zagadki. Tu jest kolejny ten przydupas. Dobra, o i tutaj właśnie ten strój jest nam najpotrzebniejszy. Wysadzamy to. Mamy też dosyć sporo monet. Także już mam... Już mamy połowę tych monet zebranych, co nie? Także jest nieźle, serio. Jak tu się wspiąć teraz? Nie wiem, kurde. Pewnie trzeba by było to robić na trybie swobodnym. Okej, także tutaj właśnie będziemy musieli to rozwalić. O, mamy dwa na pięć. Też by się przydały te mini zestawy, szczerze wam powiem.
Dobra, robimy to. Bierzemy. Tu dosyć sporo monetek poleciało, także sobie je podniesiemy. I lecimy. Ta gra w przeciwieństwie do LEGO Batman dwa nie ma otwartego świata, tak jak właśnie sobie nie wiem. Musimy, musimy coś wczytać, to jest następna lokalizacja. LEGO Batman dwa nic się nie musi wczytywać, bo tam jest otwarty świat. Ale jest, ogólnie jeśli chodzi o LEGO Batman dwa, moim zdaniem dalszy progres widoczny. Mam trzy na pięć już tego zdobytego. Dobra. Tutaj zaraz będzie za niedługo strój. Dobra. I tutaj właśnie będzie strój dla Robina, także musimy go jak najprędzej zdobyć. Jak świeci, jak możecie zauważyć. No i co, wysadzamy to. Chociaż tego nie trzeba było wysadzać, ale będzie szybko chociaż. To, co mi się nie podoba w jedynce, to jest to, że jak budujecie, to wam po prostu te N P C-ty przerywają. Moim zdaniem lepsze jest rozwiązanie w dwójce czy w trójce, że po prostu przez ten czas, jak to budujecie, jesteście niezniszczalni. Dobra. Bierzemy. Tutaj przychodzą ci, więc szybko ich zabić. Dobra, niech tam Batman się zajmie, ja będę jeździł teraz tym wozem i pojazdami, szczerze wam powiem, naprawdę. Jest okropny, wolałbym, nie wiem, na przykład sterowanie, wiecie, pod L T, R T, a nie tam się bawić w jakieś, nie się bawić na analogu, bo to okropne jest. Dobra. Tutaj oczywiście będziemy musieli tym samochodem przejechać. Aha, to już jest rozwalone, dobra. No tymi autami możemy jeździć, ale nie ma, nie ma co. Dobra. No to nieźle, wrzucił swojego tym. O. Patrzcie, jaki boss, kurde. Potężny boss. Tylko że zaraz będzie koniec tego poziomu, także ja chcę... Ja chcę full monet po prostu zdobyć w tym momencie. Zabijemy ich tutaj. Szkoda, że monetek nie mogą nam dać. A, ale to możemy wysadzić, z tego będą monety. Kurde, pewnie jakieś dziewięćdziesiąt osiem procent już tych monet mam wbitych, co?
Wysadźmy to. No nie, wysadziliśmy siebie! I monety straciliśmy przy tym. No to niedobrze zbytnio. Tam jest dziesięć tysięcy monet, które zaraz pewnie zniknie. Teraz musimy wysadzić. Mam nadzieję, że to go nie zabije. Uf, nie zabiło go. Dobra. Proszę bardzo. Super hero. Git. Tylko proszę we mnie nie strzelać, bo jeszcze stracę ten tego super hero. Kurde, przychodzą do mnie non stop. Dobra, rozwalamy teraz to. I teraz to go wali tam. No dobra, także mamy super hero na szczęście. Bo na tej misji akurat super hero chyba nie zrobiłem. Z tego co pamiętam. A, bo za to super hero to też się tak hity dostaje. W sumie trochę monet dodam. Bo się i tak już nie mam co kupować za bardzo w tej grze. Może jakieś ulepszenia, tam jakąś e, datę, coś ja można. dwa na dziesięć w końcu. Dobrze, dobrze, to tyle w tym odcinku. Możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. No i niedługo też wleci druga część, w której będziemy pokonywać. Nie pamiętam dokładnie kogo. Także zobaczmy szybko. Będziemy pokonywać... A, ale będziemy pokonywać tego mister Frosty czy coś takiego, także zapraszam was, bo niedługo zaczynamy właśnie kanał.